Jesteśmy Key Boghajo, zapraszamy na obejrzenie relacji z naszego pokazu na portalu kulisy kultury kropka p l.
No, czuję się tu świetnie, jestem w rękach świetnych fachowców i jesteśmy też świetnie przygotowani, także myślę, że wszystko się dzisiaj uda.
Od rana przygotowywaliśmy cały pokaz, jesteśmy szczerze zmęczeni, bardzo zmęczeni, ale równie podekscytowani tym, że wszystko poszło w sumie po naszej myśli i pomimo tego, że zawsze człowiek się denerwuje, to jednak no, wychodzi tak, jak się chciało i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Oj, bardzo zmęczeni. Inspirowały nas lata osiemdziesiąte i przede wszystkim bogactwo dodatków, które widzimy w tamtych latach na przykład na Madonie i jej pierwszych singlach.
Zaburzenia formy to jest rzecz, która nas wyróżnia na, na rynku, powiedzmy, polskim, na który w tym momencie wchodzimy, mam nadzieję, że dużymi krokami. I to jest, powiedzmy, nasz motyw przewodni kolekcji, czyli rozbudowane góry, małe doły.
Tak zwany oversize,
Chcemy tak zwane oversize, bufy i, i, i...
który swoją drogą chcemy promować jak najbardziej.
Tak, bo to nam się tak najbardziej podoba i chcemy w tym kierunku właśnie iść. Jesteśmy też młodymi projektantami, nie spodziewaliśmy się aż tak dobrego odbioru. Jest to nasza pierwsza wspólna kolekcja i pierwszy wspólny pokaz. Przyszło bardzo dużo osób, mieliśmy naprawdę duże brawa, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i usatysfakcjonowani.
Cześć, jestem Paula, jestem twarzą Key Boghajo. Zapraszam na kulisy kultury kropka p l.